Robię jedzenie dla mojej dziewczyny na dwanaście godzin na uczelni. Jest godzina, uwaga, trzecia pięćdziesiąt dwa, więc nagrywamy takiego szeptanego, żeby jej nie obudzić. A że jadę na cały dzień nagrywek z dress code, to była jedyna możliwa godzina. Śniło mi się w ogóle, że zaprosiłem na wywiad Sobla i Fagatę, ale ktoś ich umówił na tę samą godzinę i oboje wkurzyli się i wyszli. To było smutne. Lecimy najpierw z pyszną kanapeczką, trochę masła, po obu stronach, bo tak lubi. Teraz wjeżdża pesto z czerwonej papryki. Wlatuje mieszanka pomidor, sezam, rukola i rukola właśnie. I dużo sera. Voila. A teraz mini sałatka, znowu wjeżdża rukola, parę oliwek z miętą, pomidorek, trochę bazylii, oregano, papryka, no i of course sól i pieprz. A na koniec trochę sera grana padano. Tego jej nie damy. Dobra, to jest hit. Moja dziewczyna uwielbia króliczki, dlatego ogarnąłem takie kształty. Wyciąłem króliczki z marchewek i gwiazdki z ogórka. Moim zdaniem to jest szczyt ludzkich odkryć i wynalazków. Nie będzie już nigdy nic lepszego niż to. No i dokładamy Kinder Country i taki słodki widelczyk. No i na deser serek wiejski. Jum. Trochę cukru trzcinowego, syropu klonowego, cynamon, jeszcze trochę aromatu waniliowego. Mieszamy. Trochę granoli. No i boróweczki. Tadam! Tak to się prezentuje.